Omówiliśmy sposoby poprawy życia seksualnego i tego, jak filozofia stoicka może pomóc w tym procesie. Rozumiesz znaczenie przygotowania psychicznego, skutecznej komunikacji, zdrowia fizycznego i połączenia emocjonalnego. Dowiedzieliśmy się, jak zamieniać fantazje seksualne w rzeczywistość i jak ważna jest higiena seksualna. Włączając te wskazówki do swojego życia, możesz rozpocząć bardziej satysfakcjonujące i znaczące życie seksualne. W pierwszym numerze witamy na naszym kanale. Dziś podzielimy się z Tobą tym, jak możesz poprawić swoje życie seksualne. Ten film wyniesie Twoje seksualne szczęście na sam szczyt, ujawniając sekrety, które zna tylko 1% ludzi. Seks i seksualność to jedne z najbardziej podstawowych i ekscytujących aspektów życia, a jednak większości ludzi nie udaje się osiągnąć pełnego potencjału w tym zakresie. Kierując się filozofią stoicką, odkryjesz, jak uczynić swoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym, bardziej połączonym i ekscytującym. Seksualność to nie tylko doświadczenie fizyczne, ale także podróż mentalna i emocjonalna. W tym filmie pokażemy Ci, jak najlepiej wykorzystać tę podróż. Czy jesteś gotowy, aby na nowo odkryć swoje życie seksualne? Zacznijmy. 1. Seksualność i umysł. Pierwszym krokiem do poprawy życia seksualnego jest przygotowanie umysłu na ten proces. Seksualność to nie tylko akt fizyczny, ale także doświadczenie psychiczne. Według filozofii stoickiej umysł i ciało powinny być ze sobą w harmonii. Kiedy osiągniesz tę harmonię, twoje doświadczenia seksualne będą bardziej satysfakcjonujące. Techniki medytacji i uważności to świetne narzędzia poprawiające życie seksualne. Techniki te uspokajają umysł i pozwalają pozostać w chwili obecnej. Pomaga ci nawiązać głębszą i bardziej znaczącą więź z partnerem, zapobiegając błądzeniu umysłu podczas seksu. Możesz na przykład zacząć od głębokiego oddychania i uspokojenia umysłu na kilka minut przed stosunkiem seksualnym. Dzięki temu zarówno ty, jak i twój partner będziecie bardziej zrelaksowani i otwarci. Pozwala także być bardziej wrażliwym na swoje potrzeby i uczucia podczas seksu. Przygotowanie psychiczne jest kluczem do zwiększenia satysfakcji seksualnej. Traktuj seksualność jako doświadczenie, a nie obowiązek. Zharmonizuj swój umysł i ciało, a zauważysz zauważalną poprawę w swoim życiu seksualnym. 2. Seks i komunikacja. Drugim krokiem do poprawy życia seksualnego jest otwarta i szczera komunikacja ze swoim partnerem. Rozmowa o seksualności może czasami być trudna, ale podstawą zdrowego życia seksualnego jest dobra komunikacja. Filozofia stoicka zachęca do uczciwości i otwartości. Jest to również niezwykle ważne w życiu seksualnym. Otwarta rozmowa z partnerem na temat swoich pragnień, ograniczeń i oczekiwań seksualnych gwarantuje, że zarówno ty, jak i twój partner będziecie usatysfakcjonowani.
Szczera i otwarta komunikacja w seksualności pomaga lepiej zrozumieć wzajemne potrzeby, dzięki czemu można zbudować głębsze połączenie. Dziel się swoimi pragnieniami i fantazjami seksualnymi. Rozmawiając z partnerem, używaj nieoceniającego i zrozumiałego języka. Dzięki temu zarówno ty, jak i twój partner poczujecie się bezpieczniej i komfortowo. Na przykład możesz zaplanować cotygodniowe lub miesięczne czaty na temat swojego związku seksualnego. Podczas tych rozmów możesz porozmawiać o tym, co poszło dobrze, co wymaga poprawy i nowych rzeczy, których chcesz spróbować. Otwarta i szczera komunikacja to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie satysfakcji seksualnej. Pamiętaj, że seksualność to nie tylko akt fizyczny, ale także połączenie emocjonalne i psychiczne. Dobra komunikacja wzmacnia to połączenie i sprawia, że życie seksualne staje się bardziej satysfakcjonujące. Trzecie, zdrowie fizyczne i seksualność. Zdrowe ciało to podstawa bardziej satysfakcjonującego życia seksualnego. Seksualność jest bezpośrednio powiązana z ogólnym stanem zdrowia organizmu. Zasady filozofii stoickiej dotyczące dyscypliny i samokontroli mogą pomóc Ci w poprawie zdrowia fizycznego. Ćwiczenia i aktywność fizyczna. Regularne ćwiczenia poprawiają nie tylko ogólny stan zdrowia, ale także sprawność seksualną. Ćwiczenia poprawiają krążenie krwi, zwiększają poziom energii i zmniejszają stres. Ćwiczenia co najmniej 3 razy w tygodniu mogą mieć wpływ na Twoje życie seksualne. Odżywianie i dieta. Zdrowe odżywianie to kolejny ważny element zdrowia seksualnego. Dieta bogata w kwasy tłuszczowe omega-3, przeciwutleniacze i witaminy pozytywnie wpływa na zdrowie seksualne. Możesz poprawić swoją sprawność seksualną, spożywając zielone warzywa liściaste, owoce, produkty pełnoziarniste i zdrowe tłuszcze. Śpij i odpoczywaj. Jakość snu ma kluczowe znaczenie dla zdrowia seksualnego. Odpowiedni sen regeneruje organizm i zwiększa poziom energii. Pamiętaj, aby spać co najmniej 7 do 8 godzin każdej nocy. Możesz poprawić swoje życie seksualne, dbając o swoje zdrowie fizyczne. Możesz poprawić zarówno ogólny stan zdrowia, jak i sprawność seksualną dzięki ćwiczeniom, zdrowemu odżywianiu, odpowiedniemu śnie i zarządzaniu stresem. Czwarty, seks i więź emocjonalna. Satysfakcja seksualna to nie tylko doświadczenie fizyczne. Dużą rolę odgrywa także więź emocjonalna. Nawiązanie silnej więzi emocjonalnej z partnerem jest jednym z kluczy do poprawy życia seksualnego. Filozofia stoicka pomaga nam zachować równowagę emocjonalną i tworzyć głębokie więzi w naszych relacjach. Znaczenie połączenia emocjonalnego. Więź emocjonalna zapewnia głęboką satysfakcję z seksualności.
Kiedy jesteś emocjonalnie połączony ze swoim partnerem, twoje doświadczenia seksualne są bardziej znaczące i satysfakcjonujące. Sprawia, że twoje życie seksualne staje się przyjemniejsze, zwiększając więź emocjonalną, zaufanie i intymność. Metody tworzenia więzi emocjonalnych. Otwarta i szczera komunikacja. Dziel się otwarcie swoimi uczuciami i przemyśleniami ze swoim partnerem. Szczera i otwarta rozmowa o seksualności wzmacnia waszą więź. Znajdź czas dla siebie nawzajem. Znajdź czas dla swojego partnera, nawet w pracowitym życiu. Wspólne spędzanie czasu wzmacnia więź emocjonalną. Empatia i zrozumienie. Spróbuj zrozumieć uczucia i potrzeby swojego partnera. Budując empatię, możesz pogłębić więź emocjonalną między wami. Wspólne zainteresowania. Znajdź wspólne zainteresowania i hobby. Wspólne odkrywanie nowych zajęć wzmacnia wasz związek i więź seksualną. Rola filozofii stoickiej. Filozofia stoicka pomaga zachować równowagę emocjonalną i budować zdrowe relacje z partnerem. Kiedy będziesz zrównoważony emocjonalnie, będziesz mieć bardziej satysfakcjonujące i znaczące doświadczenia seksualne. Przykładowe zastosowania. Medytacja. Medytując ze swoim partnerem, możesz uspokoić umysł i ciało oraz wzmocnić więź emocjonalną. Wspólne cele. Praca nad wspólnymi celami, które wspólnie wyznaczacie, wzmacnia więź między wami. Wzmacniając więź emocjonalną, możesz poprawić swoje życie seksualne. Nawiązanie głębokiej i znaczącej relacji z partnerem zapewnia większą satysfakcję i szczęście w życiu seksualnym. Piąte. Fantazje seksualne, a rzeczywistość. Fantazje seksualne to świetny sposób na urozmaicenie i dodanie ekscytacji do swojego życia seksualnego. Jednak przekształcenie tych fantazji w rzeczywistość może czasami być trudne. Filozofia stoicka może pomóc Ci uczynić Twoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym, ucząc Cię równoważenia pragnień i pragnień. Znaczenie fantazji seksualnych. Fantazje seksualne zachęcają do eksploracji i kreatywności w seksualności. Te fantazje mogą pomóc Ci odkryć swoje pragnienia seksualne i podzielić się nimi ze swoim partnerem. Dzielenie się swoimi fantazjami pozwala na nawiązanie głębszej i bardziej intymnej więzi ze swoim partnerem. Zamiana fantazji w rzeczywistość. Otwarta komunikacja. Dziel się swoimi fantazjami otwarcie i szczerze ze swoim partnerem. Dzięki temu obie strony czują się komfortowo i bezpiecznie. Wyznaczanie granic. Zanim zrealizujesz swoje fantazje, ustal granice i poziom komfortu obu stron. Pozwala to uniknąć ewentualnych dyskomfortów i nieporozumień.
Postęp krok po kroku. Nie spiesz się, urzeczywistniając swoje fantazje. Podejmuj małe kroki, aby zapewnić obu stronom satysfakcję. Rola filozofii stoickiej. Filozofia stoicka uczy równoważenia pragnień i pragnień. Ta równowaga pomaga ci odkrywać swoje fantazje seksualne w zdrowy i satysfakcjonujący sposób. Bądź cierpliwy i wyrozumiały dla siebie i swojego partnera, realizując swoje fantazje. Przykładowe zastosowania. Budowanie zaufania. STW zamknięte RZ bezpieczne i otwarte środowisko komunikacji ze swoim partnerem. Ułatwia to dzielenie się i realizację swoich fantazji. Odgrywanie ról. Możesz spróbować odgrywania ról, aby zrealizować swoje fantazje seksualne. Może to dodać ekscytacji i nowości do twojego życia seksualnego. Fantazje seksualne to świetny sposób na urozmaicenie i pogłębienie życia seksualnego. Kierując się filozofią stoicką, możesz uczynić swoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym, eksplorując swoje pragnienia w zdrowy sposób. Szósty seks i doświadczenia zmysłowe. Zmysłowe doświadczenia mogą uczynić twoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym. Filozofia stoicka zachęca do pełnego poznania zmysłów. Zwiększając świadomość zmysłową podczas seksu, możesz doświadczyć głębszych i przyjemniejszych chwil. Metody wzmacniania wrażeń zmysłowych. Masaż i dotyk. Odkryj swój zmysł dotyku, masując się nawzajem ze swoim partnerem. Pomoże ci to się zrelaksować i wzmocnić więź między wami. Z zawiązanymi oczami. Zamknij oczy i skup się na pozostałych zmysłach. Dzięki temu twoje doznania seksualne będą intensywniejsze. Aromaterapia. Ożyw otoczenie, używając różnych zapachów. Aromaterapia pomaga się zrelaksować i poprawić doznania zmysłowe. Eksplorując swoje zmysły, możesz uczynić swoje życie seksualne bardziej satysfakcjonującym i ekscytującym. Dzisiaj omówiliśmy wiele różnych metod poprawy swojego życia seksualnego i tego, jak filozofia stoicka może w tym pomóc. Poruszyliśmy takie tematy jak przygotowanie psychiczne, efektywna komunikacja, zdrowie fizyczne, więź emocjonalna, fantazje seksualne, doświadczenia zmysłowe, nowe doświadczenia, higiena i planowanie zdrowego życia seksualnego. Włączając te techniki do swojego życia, możesz zwiększyć swoją satysfakcję seksualną i budować głębsze, znaczące relacje. Czy chciałbyś podzielić się z nami swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w tych kwestiach? Czekamy na Twoje pomysły i pytania w sekcji komentarzy poniżej. Jeśli spodobał Ci się nasz film, nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować nasz kanał. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby otrzymywać informacje o naszych nowych treściach. Jeśli chcesz bardziej szczegółowo zapoznać się z tematami poruszanymi w tym filmie, możesz zapoznać się z artykułami i zasobami w sekcji opisu. Dziękujemy, że jesteście z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.